Czy można przygotować odpowiednio samochód do sprzedaży? Czy da się zatuszować korozję? Czy w końcu da się ukryć przeszłość wypadkową samochodu? Aleksander, Motocontroler, witam. Jaki samochód? Dziś duży van Dodge Grand Caravan z dwa tysiące jedenastego roku. Samochód piątej generacji po liftingu, silnik benzynowy V sześć, trzy przecinek sześć litra, dwieście osiemdziesiąt siedem koni. Samochód sprowadzony w dwa tysiące osiemnastym roku z Kanady i o dziwo sprzedawca, który go oferował, kupił go w Austrii. E, więc już dwa lata był w sprzedaży, bądź naprawie, bądź w różnych innych okolicznościach w Austrii. Sprzedawca twierdzi, że samochód miał uszkodzoną tylko klapę i zderzak, miał zdjęcia, faktycznie pokazał, lekko zagięta klapa, złamany zderzak, troszkę uszkodzony, e, uszkodzone tylne światło. Cena dwadzieścia dziewięć tysięcy siedemset. Klient wybrał test kompleks, czyli taki bez podłączenia testera diagnostycznego. Jak to wypadło? No wypadło słabo. Słabo, w sumie bardzo słabo. Samochód po bardzo dużych przejściach. Tak na pierwsze wrażenie wyglądał dobrze. Wyczyszczony lakier bardzo nabłyszczony, więc w słońcu wyglądało to dobrze, ale niestety bliższe przyjrzenie tragedia. Samochód po przeszłości kolizyjnej, wypadkowej nawet, cała lewa strona, mm, część elementów wymienianych, naprawianych, szpachlowanych, na drzwiach ponad dwa milimetry szpachli, przód, e, też naprawiany, wymieniany, to jeszcze by przeszło. Ale oprócz tego korozja, korozja, jeszcze raz korozja, ale i też by ta korozja przeszła, ale naprawione było tak, że nie szło na to patrzeć. Ja nie jestem za bardzo wrażliwy na, na piękno aż tak samochodów, ale sposób lakierowania i naprawienia, e, no, przeszedł moje wyobrażenie. Pomalowane na brud, na syf, nieściągane listewki z zaciekami, no tragedia, tragedia. Całe doły, dół błotników, dół drzwi, wszystko było polakier-, polakierowane, pomalowane, e, przez bardzo, bardzo, bardzo amatorską osobę. E, dodatkowo ten tył, o którym już wspominałem, mm, był naprawiony, klapa też ponad dwa milimetry szpachli, zderzak jakiś taki dorobiony, e, i wszystko niespasowane. Co dziwne, jak gość zamknął klapę, to z dołu nie pasowało z lampami, więc uszczerbali troszeczkę, albo samo się zrobiło troszeczkę, e, lampy po to, żeby zamykać. Całkowicie nie było szczelin, po prostu auto się trochę prawdopodobnie, e, zeszło. Więc, e, bardzo, bardzo nieprofesjonalnie. E, oprócz tego na tej części, e, wcześniej już naprawianej rysy, odbicia, uszkodzenia, m, wżery na masce, już takie pęcherze. Jedyny element nielakierowany to był dach. E, szyby prawdopodobnie oryginalne, przednia, e, z pęknięciem. Opony też, no szału nie było, już delikatne spękania, nierówny bieżnik z prawej i, i lewej, więc ogólnie, ogólnie no, no średnio.
Co jeszcze? Wnętrze. Wnętrze wyglądało dobrze. Ogólnie samochód bardzo duży, jak się weszło do niego, no to się człowiek czuł jak w autobusie, bardzo przestronne wnętrze. No i tutaj w miarę dobrze było, czyste, wyczyszczone, wyprane to wszystko, więc jakieś naturalne rysy, drobne uszkodzenia. No ale parę rzeczy znowu się zdziwiłem. Patrzę na przebieg, no bo pytałem gościa, mówił koło tam stu dwudziestu tysięcy. Patrzę na przebieg, nie działa wyświetlacz. Wyświetlacz ze zbitym, zbity, uszkodzony, więc całkowicie nie było możliwości odczytania, e, odczytania przebiegu samochodu. E, Mówi, że to niedawno się stało, sto dwadzieścia tysięcy było, ok, przyjąłem, no ale pozostało. Co dalej z wyposażeniem? E, Niesprawna klimatyzacja e, i demontaż był, ściągana taka ramka duża była naokoło radia i radio. No ktoś to tak ściągał, chyba ten sam co lakierował te doły drzwi, bo to nieprawdopodobne było, jak można uszkodzić i zdeformować wszystkie elementy. Więc środek ok, minus tych kilka tych rzeczy. No co dalej? Jazda próbna i podnośnik. No gość akurat widział, że już troszkę za dużo pytam o ten samochód, więc średnio chciał gdzieś jechać, tłumaczył się, że nie ma ubezpieczenia, że nie pojedzie, że nie ma podnośnika i tak dalej, więc, no więc oczywiście poschylałem się ile się dało, porobiłem zdjęcia, no i tragedia jeszcze większa. No auto rdza, rdza, jeszcze raz rdza, wszystko nieudolnie zamaskowane, znowu na brud, na, na błoto, na tą rdzę zamalowane jakimś czarnym dziadostwem. Z jednej strony pod plastikami progi całkowite dziury, zdeformowane wszystko, gumy już sparciałe, więc prawdopodobnie to auto mogło przebywać w innym środowisku niż powietrznym. Cóż jeszcze od podwozia? Wyciek spod miski olejowej to dość duży, no i sprężarka klimatyzacji zalana cała czynnikiem i olejem, olejem, no, czynnik by wyparował, więc stąd pewnie to nie chodziło. No resztę dołów nie za bardzo szło zobaczyć bez podnośnika, jeszcze układ wydechowy totalnie też skorodowany, osłona tam skorodowana, inne elementy, wahacze, układ hamulcowy, no wszystko po, po dużej korozji, więc auto no, niecało dziesięcioletnie, ale korozja bardzo, bardzo zaawansowana. Jazdę próbną wykonaliśmy, co prawda jakimiś bocznymi drogami, no i tutaj akurat w miarę dobrze ten samochód, ten silnik bardzo ładnie pracuje, ładny dźwięk, auto się w miarę zbierało, chodziło oczywiście troszkę, e, ta zwłoka była w, w skrzyni biegów, ale to, to takie klasyczne tutaj. E, normalnie akurat tutaj pozytywnie. E, ale patrząc na całość tego samochodu, na, na tą rdzę, na korozję, na brak informacji skąd to auto się wzięło, e, na historię z Kanady, na brak jakichkolwiek dokumentów. Niestety ja tego auta nie poleciłem i nie zaproponowałem go do, do zakupu.
On nawet mógłby być dobry, ten samochód, jeżeli by ktoś go nie poprawiał, czyli nie robił tego podwozia, nie robił tych dołów i mając świadomość, że kupujemy takie auto z korozją, z jakimiś takimi elementami do poprawy, można by było to zrobić dobrze jako, jako bazę do, do, do odnowienia tego samochodu i do posiadania dobrego samochodu. Ale w tym stanie, gdzie to było tak zrobione, tak zamaskowane i ukryte, i oczywiście sprzedawca udawał, że nic nie wie, oczywiście taki kupił, to zdecydowanie nie. A, jeszcze bardzo ważne, nie powiedziałem jak komora silnika. Tam też niestety wszystkie, wszystko, co mogło być metalowe, co było, e, skorodowane. Czyli każda śrubka, każda opaska na wężach, każde inne elementy, wszystko skorodowane, wszystko zardzewiałe. Więc no niestety jedno się tylko ciśnie na myśl. Jak uważacie, jak myślicie, sprzeda się w ogóle ten samochód, ktoś go kupi? Można w ogóle bez podwozia kupić samochód? Co o tym liczniku sądzicie? No i jak uważacie, czy samochód z Kanady był zalany, czy nie był? To tyle z mojej strony. Do zobaczenia następnym razem. Cześć.